W dzisiejszej sprawie brakuje bardzo wielu szczegółów. Nie mamy zdjęcia ofiary w miniaturce, tylko takie przykładowe zdjęcie przedstawiające sylwetkę młodej dziewczyny. Nie znamy ani nazwiska ofiary, nie wiemy jak wygląda i to utrudnia dotarcie do krewnych czy też znajomych tej dziewczyny. Co więcej, jej imię również najprawdopodobniej brzmi zupełnie inaczej, ponieważ według artykułu, na którym bazuje, dziennikarz zmienił dane osób opisanych w tekście. Ta sprawa nigdy nie została rozwiązana, ponieważ zbyt późno trafiła w ręce odpowiednich ludzi. Przypadkiem, czy może jednak celowo tak to rozegrano, by ta sprawa nigdy nie doczekała się rozwiązania. Tczew to symbol historii, ponieważ jest to jedno z pierwszych miast zaatakowanych przez Niemców wraz z wybuchem drugiej wojny światowej. Pierwszego września zbombardowano Tczew z uwagi na jego znaczenie dla komunikacji. Przede wszystkim rozbudowana sieć kolejowa i mosty, które pozwalały przekraczać Wisłę. W tym samym mieście w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku doszło do tragedii, która nie znalazła swojego rozwiązania. Jeśli ktoś z moich widzów wie coś więcej na ten temat, to bardzo proszę o podzielenie się ze mną i, i z widzami swoją wiedzą. Ewa K. urodziła się najprawdopodobniej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Nie wiadomo, tę datę można po prostu obliczyć na podstawie jej wieku. Wiadomo bowiem, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku miała czternaście lat. Mieszkała w Tczewie wraz z rodzicami Łucją i Bogusławem oraz ze swoim rodzeństwem. A dziewczyna nie przykładała się do nauki, miała też sporo nieobecności w szkole i w związku z tym też nie otrzymała promocji do ósmej klasy.
Ojciec dziewczyny za jej zachowanie i oceny winił swoją żonę. Podobno umówili się, że on będzie pracował na utrzymanie rodziny, a ona zajmie się wychowaniem dzieci. Miała też pilnować ich postępów w nauce. Jednak Ewa zawsze chodziła własnymi ścieżkami i trudno było zagonić ją do nauki. Ojciec pracował ciężko, najpierw w milicyjnej komendzie, jednak tę pracę stracił z niewiadomych powodów i musiał znaleźć sobie inną, być może cięższą, bo, bo fizyczną. Mówiło się, że to utrata pracy tak bardzo na niego wpłynęła, że sięgnął po alkohol. Jednak okazuje się, że pił już w czasach, kiedy był milicjantem. Pił dużo i często. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku okazało się, że jego żona jest ponownie w ciąży. Wiosną Ewa jeszcze częściej bywała na wagarach. W szkole już prawie w ogóle nie, nie bywała. Chodziła na wagary, w czasie których spędzała czas ze swoją przyjaciółką Lolą. Czasem tylko we dwie, a czasem w całkiem sporej grupie dzieciaków, którym nie chciało się chodzić do szkoły. Ewa i Lola paliły papierosy. Często też ze swoimi kolegami Sławkiem i Maćkiem spotykali się w tak zwanym klubie. Ich siedziba znajdowała się przy rowie młyńskim w Śluzie. Młodzież wymyśliła sobie dziwną i niezrozumiałą zabawę, którą między sobą nazywali ślubem. Ewa i Lola były ładne, wysokie i wyglądały na starsze niż ich czternaście lat. Bardzo podobały się chłopakom, którym zabawa w ślub sprawiała ogromną przyjemność. Młodzież spotykała się, by bawić się w dorosłych. Mieli udawać branie ślubu. Jeden z chłopaków miał być księdzem, drugi brał ślub z jedną z dziewcząt, a potem mieli konsumować swoje małżeństwo. I chłopcy zamieniali się rolami. Raz jeden był panem młodym, a inny księdzem i odwrotnie. I o tych zabawach córki z pewnością nie wiedział ojciec Ewy K., Bogusław, bo gdyby wiedział, dziewczyna mogłaby zostać bardzo surowo ukarana. Mężczyznę opisywano jako osobę niestroniącą od pre- przemocy, był agresywny i w czasie, gdy pełnił jeszcze służbę milicyjną, należał do gdańskiego klubu bokserskiego, w którym stoczył kilkaset walk.
Jednak mimo jego ogromnego zaangażowania w działalność klubu, został z niego wyrzucony z uwagi na jego bardzo poważny i widoczny problem z alkoholem. Swoją agresję mężczyzna na co dzień wyładowywał na swojej żonie Łucji i na dzieciach. Mama Ewy wielokrotnie widywana była z siniakami. Raz nawet miała bardzo poważne złamanie nogi z przemieszczeniem i twierdziła wówczas, że spadła ze schodów, ale rodzina mieszkała na parterze, dlatego też wszyscy, wszyscy podejrzewali, że za złamaniem stoi mąż kobiety, a, a te schody to tylko wymówka. I gdy mama Ewy trafiła do tczewskiego szpitala pod koniec czerwca osiemdziesiątego piątego roku, by urodzić najmłodszą córeczkę, dzieci pozostały pod opieką ojca. Najstarszej z córek, czyli Ewie, mama zostawiła pieniądze na jedzenie dla całej rodziny. Gdyby dostał je ojciec, to prawdopodobnie by je przepił. Ewa jednak nie była specjalnie odpowiedzialna, nie wiadomo, co zrobiła z pieniędzmi od mamy, jednak na pewno nie wydała ich na jedzenie dla rodziny. Być może coś sobie kupiła lub po prostu zgubiła pieniądze. Kwota ta wynosiła cztery tysiące ówczesnych złotych. Ojciec wściekł się, że dziewczyna zgubiła pieniądze, czy też wydała je. Miał się odgrażać, że ogoli córce głowę, jak tylko ją zobaczy. I tego dnia Ewa poszła nad rzekę zrywać bez. Wiele osób z lokalnej społeczności również tak robiło, ponieważ w ten sposób można było sobie zarobić, sprzedając bez na skupie. Bez miała zamiar zbierać do worka materiałowego. Jej młodsze rodzeństwo zostało samo w domu i gdy ojciec wrócił i zobaczył, że Ewy nie ma, zdenerwowany wyszedł na jej poszukiwania, zabierając przy tym pożyczony od sąsiada parasol. Nie wiadomo, jaka była wtedy pogoda, czy ojciec wziął go, ponieważ padało, czy po to, żeby córkę nim postraszyć. W każdym razie udał się nad rzekę w miejsce, gdzie wiedział, że Ewa zazwyczaj zrywała bez. Tamtego dnia Ewa nie wróciła do domu. Zgłoszono jej zaginięcie. Ojciec podał rysopis zaginionej córki. Dodał też, w co była ubrana, ale to, co zdziwiło potem funkcjonariuszy, to to, że podał również kolor jej majtek. Nie zaniepokoiło to wówczas milicjantów, ale dopiero funkcjonariuszy Archiwum X trzydzieści lat później. Mężczyzna opowiedział, że po przyjściu z pracy zauważył nieobecność córki. Szukał jej początkowo w szkole, w domu zaś miał znaleźć jej plecak. Ewy natomiast nie udało mu się znaleźć w miejscu, w którym poszedł jej szukać.
Następnie wrócił do domu i jakby nigdy nic poszedł spać, nie wiedząc, gdzie jest jego córka. Nie szukał jej, bo jak zeznał, było już po dwudziestej pierwszej i robiło się ciemno. Losy Ewy nie były znane przez kolejne dwa miesiące, ale dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku brat Ewy wraz z kolegami bawili się nad Wisłą. Puszczali latawce i w pewnym momencie chłopcy zauważyli worek wystający z krzaków. Podeszli, żeby zobaczyć, co jest w środku. Worek był przysypany ziemią, nie można go było podnieść. Chłopcy zaczęli go wyciągać i nagle zauważyli ludzką stopę. Pobiegli przed siebie z krzykiem. Ich głosy usłyszał strażnik z pobliskiego zakładu i z relacji chłopców dowiedział się o znalezisku i wezwał milicję. Na miejscu szybko pojawił się tłum gapiów. Milicjanci zabezpieczyli miejsce i w płytkim grobie znaleźli ciało młodej kobiety. Było nagie, ubrania znajdowały się pod ciałem. Była to niebieska sukienka w białe kwiatki, czerwona bluza, sandały i rajstopy. Wstępnie wykluczono motyw seksualny tej zbrodni. Milicjanci od razu przypuszczali, że może to być zaginiona dwa miesiące wcześniej Ewa, córka byłego milicjanta Bogusława K. Mężczyzna szybko zjawił się na miejscu odnalezienia zwłok, gdzie rozpoznał córkę właśnie po ubraniach. Twarz nie była widoczna, była przykryta workiem, do którego Ewa planowała zbierać bez. Sekcja zwłok wykazała, że dziewczyna zginęła od silnych uderzeń zadanych tępym narzędziem. Czaszka była pęknięta w kilku miejscach, dziewczyna miała również połamane żebra. Morderca był bezwzględny i działał w silnym wzburzeniu, wielokrotnie uderzał dziewczynę z ogromną siłą. Policja rozpoczęła swoje działania od przesłuchania jej rodziny i najbliższych przyjaciół. Jedną z pierwszych przesłuchanych osób była jej przyjaciółka Lola, która jednak powiedziała, że nie znała Ewy za dobrze i rzadko się widywały, co było oczywistą nieprawdą. Zarówno Lola, jak i pozostałe osoby z towarzystwa Ewy kilkukrotnie zmieniały zeznania. W pewnym momencie jedną z głównych ról w przesłuchaniach zaczęło odgrywać rodzeństwo S. Byli to sąsiedzi Ewy i jej rodziny. Chodziło o Hanię i Jarka S., rówieśników Ewy. Podobno Jarek był zainteresowany Ewą, ale ona miała go zignorować. Na kilka dni przed śmiercią Ewy dziewczyna spotkała Jarka, gdy jechała ze swoją siostrą rowerami.
Chwilę rozmawiali, a później tego samego dnia spotkała się z Jarkiem, szli nad Wisłę. Byli widziani w pobliżu miejsca, w którym dwa miesiące później znaleziono jej ciało. Ewa była widziana z Jarkiem również w dniu swojego, swojej śmierci. Widziało ich kilku świadków, jednak zarówno Hania, siostra Jarka, jak i Jarek zaprzeczali, by tamtego dnia spotkali się z Ewą. Z niewyjaśnionych przyczyn oboje kłamali. Było zbyt wielu świadków, by doszło tu na przykład do pomyłki w sprawie daty, kiedy byli widziani z Ewą. Mama Hani i Jarka również twierdziła, że jej dzieci nie wychodziły tamtego dnia z domu. Jarek miał według niej wyjść tylko o godzinie dwunastej czterdzieści pięć na chwilę, by coś kupić na prośbę mamy. Jednak znalazł się świadek, który twierdził, że widział Jarka na dworze wcześniej tego dnia. Ciocia rodzeństwa S widziała też Ewę w towarzystwie Hani w dniu zaginięcia i śmierci nastolatki. Jarek prosił swoją ciocię, by wspólnie z jego mamą dowiedziały się od Hani, co stało się z Ewą. Hania miała w, w czasie przesłuchań policyjnych zmieniać kilkukrotnie zeznania. Mówiła między innymi o tym, że ona i Ewa oddawały się pewnemu pedofilowi o pseudonimie Słoń w zamian za słodycze. Pewien kolega Ewy twierdził, że Hania powiedziała mu, że wie, kto zabił i że zna tego faceta. Natomiast inny świadek twierdził, że w chwili, kiedy dokonywano oględzin na miejscu zbrodni, Jarek miał powiedzieć, że on wszystko wie, bo już tu wcześniej z Hanią byli. Co sugerowałoby, że dzieci wcześniej wiedziały o zabójstwie oraz miejscu ukrycia zwłok. Inni zaś twierdzili, że są przekonani, że to właśnie Jarek S. stoi za zabójstwem Ewy. Milicjanci nie dość starannie sprawdzili te wszystkie wątki. Niektóre zostały właściwie zupełnie zignorowane, przez co sprawa utknęła w martwym punkcie na wiele lat. Co więcej, po kilku latach akta sprawy Ewy zaginęły w niewyjaśnionych okolicznościach. W październiku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku zatrzymano mężczyznę, który w Tczewie napadał na kobiety i przyznał się on do zabójstwa Ewy. W trakcie wizji lokalnej zupełnie jednak gubił się w zeznaniach i nie potrafił przedstawić wyjaśnienia i opisu zbrodni, który to opis byłby spójny z materiałem dowodowym. Mężczyzna twierdził, że Ewę udusił, a dziewczyna zginęła przecież od, od ciosów tępym narzędziem. Okazało się też później, że do przyznania namówili go milicjanci. Skoro miał i tak kilka zarzutów, to co by mu szkodziło przyznać się do jeszcze jednego czynu? Za przyznanie się obniżono by mu karę i pewnie za same napady dostałby tę samą karę, co za napady plus przyznanie się do zabójstwa Ewy. Jednak nie było żadnych dowodów na to, że był on sprawcą zabójstwa. Za zbrodnię nie mógł być odpowiedzialny również Paweł Tuchlin, seryjny zabójca z Pomorza o pseudonimie Skorpion, który w tamtym czasie był już zatrzymany i siedział w więzieniu. Nie było zatem podejrzanego, który z całą pewnością odpowiadał za tę zbrodnię. I po tym, jak kolejne działania nie przynosiły rezultatów, sprawa została umorzona. Natomiast kilka lat temu do sprawy wrócili policjanci z Gdańskiego Archiwum X. Akta sprawy nie stanowiły zbyt szerokiego materiału dowodowego do badania, ponieważ, tak jak powiedziałam, akta policyjne zaginęły. I prawdopodobnie Archiwum X opierało się na szczątkowych materiałach z akt prokuratorskich, no chyba że akta magicznie się po latach znalazły. Ja takiej informacji nie posiadam, no bo skoro zaginęły, a, a Archiwum X miało dostęp do materiałów z przesłuchań, to albo, tak jak mówię, były to akta prokuratorskie, albo ewentualnie te akta magicznie się odnalazły. Takiej informacji nie ma w internecie i trudno stwierdzić, na jakich dokładnie materiałach opierali się funkcjonariusze. Gdy tylko jednak dostali do rąk akta, wytypowali potencjalnego sprawcę, jednak bardzo krótko po tym minął termin przedawnienia i nikomu nie postawiono oficjalnych zarzutów. Być może właśnie dlatego wszystkie dane są w tej sprawie ukryte. Nie mamy dostępu zupełnie do, do danych zarówno samej ofiary, jak i też podejrzanych. Archiwum X podobno wytyczyło nowe wersje śledcze i mieli podejrzenia wobec konkretnej osoby. Nikt jednak nie usłyszał oficjalnych zarzutów. Szkoda, ponieważ śledczym udało się uzyskać sporo nowych informacji od świadków, którzy przed laty niewiele mówili. Być może bali się wówczas zemsty sprawcy, a po tylu latach uznali, że warto powiedzieć to, co wiedzą. Jedną z przesłuchiwanych w tej sprawie osób był ojciec Ewy, Bogusław. Policjant zapytał go, skąd wiedział, jakiego koloru były majtki córki w dniu jej zaginięcia. Tak jak wcześniej wspomniałam, nikogo ta odpowiedź nie zdziwiła w czasie pierwszego przesłuchania. Nikt z milicjantów nie pociągnął dalej tego tematu. Bogusław odpowiedział policjantom, że on nic nie mówił przecież o majtkach. Wskazał, że wszystko, co mówił, jest zapisane w aktach, po czym dodał, że Ewa była rozebrana, gdy ją znaleziono, więc pewnie dlatego powiedział o tym kolorze. Ale policjant, który go przesłuchiwał, przytoczył na podstawie zeznań sprzed trzydziestu lat, że wypowiedź K, Bogusława K. o majtkach pochodzi z czerwca.
Czyli była z czasu, kiedy dziewczyna była zaginiona, a nie już po znalezieniu jej ciała. Niektórzy podejrzewali, że gdy wściekły Bogusław poszedł szukać córki, zastał ją uprawiającą seks z którymś z chłopaków i zaczął uderzać ją ciężkim, przecież i solidnym parasolem, jakie kiedyś produkowano. Wyjaśniałoby to, dlaczego dziewczyna była naga i skąd ojciec wiedział o kolorze jej bielizny. Być może chłopakiem, z którym się kochała, był Jarek i stąd wiedza rodzeństwa S o zbrodni, lub może Hania S mogła być świadkiem tego całego zajścia. Ciosy na głowie dziewczyny były zadawane z góry, a ślady uderzeń były podłużne, co również pasowałoby do sytuacji, gdzie dziewczyna jest na ziemi i ojciec bije ją stojąc nad nią. Podłużne ślady mogą natomiast wskazywać na to, że narzędziem zbrodni był parasol. I aby dowiedzieć się, czy ktoś z rówieśników Ewy coś wie na ten temat, policjanci próbowali się z nimi skontaktować. Do nikogo z tak zwanego klubu nie udało się jednak dotrzeć, ani do rodzeństwa S, ani do Loli, ani też do, do kolegów od tak zwanych ślubów. Udało się jednak bardzo dokładnie przesłuchać ojca Ewy, Bogusława K., którego powiązania z ówczesnymi wysoko postawionymi funkcjonariuszami milicji wprawiły śledczych w zdumienie. Jego kolegą był komendant rejonowy w Tczewie, późniejszy komendant wojewódzki milicji. Jednak obaj mężczyźni zaprzeczyli, by układy miały pomóc w tuszowaniu czegokolwiek. A co ciekawe, Bogusław nie wykorzystał też znajomości, by pomóc w rozwiązaniu sprawy i to również może wydawać się dziwne. Możemy czasami narzekać na panujące układy i partyjniactwo, na nepotyzm i tak dalej, ale chyba każdy z nas jest w stanie zrozumieć rodzica, który wykorzystuje swoje znajomości w celu odnalezienia swojego dziecka, czy też odnalezienia zabójcy swojego dziecka. Dziwne staje się dopiero to, kiedy ktoś, mając takie znajomości, nie korzysta z nich. Każdy ojciec, myślę, że robiłby wszystko, by doprowadzić mordercę własnego dziecka przed sąd. Bogusław nie wykorzystał w tej sprawie znajomości z komendantem. Pożyczył od niego tylko pieniądze, ponieważ, jak pamiętamy, rodzina K. żyła skromnie, a Ewa wydała lub też zgubiła pieniądze przeznaczone na jedzenie. I to było jego takim głównym zmartwieniem.
Oczywiście nie można się dziwić temu, że ojcu bardzo zależy na wykarmieniu tych żyjących dzieci, ale dziwi to, że nie walczy o sprawiedliwość dla nieżyjącej córki. Według tego wspomnianego komendanta Bogusław nawet w ich rozmowie nie wspomniał o sprawie córki. Bogusław został poddany badaniu wariografem i badanie nie wykazało związku Bogusława ze sprawą śmierci jego córki. Nie ma natomiast informacji na temat tego, gdzie, kiedy, przez kogo i w jakich okolicznościach badanie zostało wykonane. Czy wykonali je już policjanci z Archiwum X, czy przed ponad trzydziestoma laty milicjanci na jakimś starym sprzęcie. Tego niestety nie wiem. Jeśli zaś chodzi właśnie o przesłuchania innych osób, to tak jak wspomniałam, do pozostałych osób nie udało się niestety dotrzeć, ponieważ żyją gdzieś tam, gdzieś na świecie. Dzisiaj już niestety jest za późno na te przesłuchania, ponieważ od zbrodni minęło trzydzieści sześć lat. I to już wszystko w tej sprawie. Bardzo to przykre, że nie znamy sprawcy zabójstwa Ewy, że zabójca nie poniósł kary i że prawo nie pozwoliło na dokończenie działań policjantów z Archiwum X. Szkoda, że nie udało się też przedłużyć okresu przedawnienia, ponieważ w dwa tysiące piętnastym roku nie było jeszcze takiej możliwości i jedyne, na co możemy mieć nadzieję, to to, że zabójcę dręczą wyrzuty sumienia i że karą jest dla niego cierpienie. Cierpienie związane z tym, jakiego czynu się dopuścił. Oczywiście, o ile w ogóle ma jakieś wyrzuty sumienia. No, miejmy nadzieję, że doczeka kary na tamtym świecie i nie wywinie się sprawiedliwości. Mimo wszystko myślę, że, że wy również, podobnie jak i ja, odczuwacie takie poczucie nie-, niesprawiedliwości, bo ja nigdy nie mogłam zrozumieć, dlaczego w ogóle jest coś takiego jak przedawnienie. Powinno być całkowicie zniesione, by nawet po tylu latach morderca nie mógł spać spokojnie. By można było nawet po wielu latach udowodnić mordercy winę i wsadzić go za kratki. Nie przedłużając już jednak, dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Trzymajcie się ciepło i uważajcie na siebie. Cześć!